Witajcie kochani, dzisiaj przedstawię Wam Mirosława Angielczyka, właściciela firmy Dary Natury, Ziołowy Zakątek. Spotkamy się z nim w karczmie, stąd pewien gwar, który będzie słysza, słychać na nagraniu. Wybaczcie więc to informacje treści, które są tam zawarte, są trochę magiczne, trochę ciekawe. Posłuchajcie proszę do końca. Dziękuję. Aneta. Dzień dobry, dzisiaj jesteśmy w Ziołowym Zakątku, w karczmie. Spotykam się tutaj z właścicielem obiektu, panem Mirosławem Angielczykiem. Jest to też właściciel Darów Natury. Jest to bardzo rozbudowany obiekt, jest tu dużo bardzo ciekawych rzeczy dla dorosłych, dla dzieci, dla wszystkich, którzy szukają kontaktu z naturą. Jak to się zaczęło? W którym roku pan zaczął swoją działalność tutaj?
Ziołowy Zakątek to jest początek, to jest dwa tysiące siódmy rok, więc to wtedy jak kupiłem, udało mi się kupić od moich sąsiadów pierwszą działkę i zacząłem wtedy przenosić pierwszy budynek, pierwszy obiekt. Ale to jest moja jakby wtórna działalność, bo ponieważ ta pierwsza działalność, czyli Dar Natury, czyli zakład związany z przetwórstwem ziół, no to jest rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty i to właśnie za jakby pieniążki zarobione przy tej pracy jakby udało mi się no, re-, no, realizować ten drugi pomysł związany z prowadzeniem ogrodu botanicznego, z turystyką wiejską, z edukacją przyrodniczą. Także to, to, no, to, to dwa tysiące siódmy rok.
Czyli to była tak jakby potrzeba pokazania ludziom e, praktycznie z miasta, że jest takie coś jak zioła, że można e, fajnie mieszkać na wsi, wypoczywać.
No, pierwsze, znaczy, mm, w momencie jakby zakładania tego miejsca, to ja oczywiście miałem już dużo, dużo wcześniej te plany, tylko nie miałem ani środków, ani, ani po prostu miejsca, czyli nie miałem ziemi, gdzie mógłbym to realizować. I nie miało to być aż z, jakby, no jakby, nie wiem, ośrodek zrobiony powiedzmy na, na, tak, na taką skalę, jaką w tej chwili jest, bo w tej chwili tu mamy około czterdziestu pięciu obiektów przeniesionych, takiego budownictwa typowego dla tego rejonu. Odwiedza nas rocznie około stu tysięcy osób, to takich, takich planów aż nie było. Po prostu chciałem przede wszystkim, żeby to była kolekcja ziół i prowadzona taka edukacja dla, no głównie dla szkół.
Jest tu też przeniesiony zabytkowy kościółek. No jest to niesamowite, że udało się coś takiego zrobić.
Tak, to jest najstarszy obiekt, który tutaj został przeniesiony, ponieważ pochodzi z tysiąc siedemset dziesiątego roku, jest w rejestrze zabytków. No, przenieśliśmy go własnym sumptem, czyli sami moi pracownicy. Oczywiście wszystko zgodnie z uzgodnieniami z konserwatorem zabytków. No i poszło to bardzo, bardzo szybko. Nie, nie braliśmy nie, żadnych dotacji na to. Natomiast początkowo miał to być obiekt służący celom wystawowym, ale ten przypadek sprawił, że, że na nowo pełni funkcję sakralną kościoła.
Czyli jak najbardziej, jeżeli ktoś chce wziąć ślub, to zapraszamy do Ziołowego Zakątka, tak?
Tak, zapraszamy na miejscu, możemy oczywiście zorganizować całe wesele, łącznie z, z no, przyjęciem weselnym.
Potem to pokażemy. Ponieważ jest tu ogrom pracy, zarówno związany z samym utrzymaniem tych wszystkich obiektów, czterdzieści pięć obiektów na terenie, jest to mnóstwo pracy, mnóstwo pracy ogrodników, konserwatorów. To zapytam się jeszcze, czy, czy pasja jest jeszcze pasją, czy jest to tylko już praca?
Nie, zdecydowanie to jest cały czas pas, pasja i to jest bardzo, bardzo duża siła twórcza, ponieważ no, mimo to, że praktycznie w ciągu tych trzydziestu trzech lat byłem tylko raz na urlopie kilka dni, to ta praca mnie nie, nie męczy, nie nuży, nie jakby no, nadal codziennie wychodzę do pracy tak, jakbym wychodził pierwszy raz. Także w moim przypadku to jest na pewno pasja.
Czyli możemy pozazdrościć. Zapytam się jeszcze w takim razie o wykształcenie, bo wiem, że, że ma Pan wykształcenie związane właśnie z, z tym, co Pan robi.
No tak, to moje jakby moja historia, powiedzmy, najpierw skończyłem szkołę podstawową w Korycinach, tutaj w tej miejscowości, taką maleńką szkółkę. No i później no, ta, ten poziom, jaki tutaj był, no nie, jakby nie pozwalał mi na jakieś śmiałe plany z kończenia jakichś bardzo ambitnych szkół średnich, więc byłem w technikum rolniczym, ale dzięki temu, że uczestniczyłem w takiej olimpiadzie wiedzy rolniczej, dostałem się na studia, później na S G G W kończyłem Wydział Rolniczy, co mi zresztą do dzisiaj bardzo, bardzo pomaga ta wiedza rolnicza, ponieważ no tutaj przy prowadzeniu ogrodu to trzeba znać wymagania bardzo wielu roślin, tu w naszym przypadku to ponad dwóch tysięcy gatunków, wiedzieć, która potrzebuje słońca, która cienia, która gleby kwaśnej, która zasadowej, to ta wiedza rolnicza jest tutaj niezbędna. Później zrobiłem jeszcze doktorat na Wydziale Ogrodniczym, już stricte z zagadnień związanych z zielarstwem.
A czy kończył Pan jakieś e, kursy, jakieś szkolenia związane z zarządzaniem, bo jest tu, no, trzeba być niezłym menadżerem, żeby to wszystko ogarnąć.
Nie, nie kończyłem i dopiero teraz mi zaczyna tego brakować akurat, ponieważ jakby tego,
Aha, czyli potrzebuje Pan osoby takiej współpracującej, która by pomogła to e, scalać.
no tak, ja natomiast taką moją siłą jakby no było to, że zawsze, że ja tutaj się po prostu urodziłem i tutaj znam mentalność ludzi, znam ludzi, dużo ludzi, którzy tutaj pracują, i starszych, i młodszych. Jeśli to jest młodzież, to znam ich rodziców. Wydaje mi się przynajmniej, że wiem, jak z nimi rozmawiać i to mi dużo ułatwia pracę. Gdybym był, pochodził z innych rejonów Polski, to na pewno tak łatwo by nie było.
E, jasne, bo te relacje międzyludzkie są podstawowe.
I, i, i nawet czasami dobrze wykształceni, jeśli chodzi o jakieś wiedzę z zakresu zarządzania, to na wsi jednak w tych realiach troszeczkę nietypowych tutaj się gubią.
E, tak, a teraz zapytam się, w jakim stopniu Pan kieruje się intuicją w swojej pracy? Czy tak zwane przeczucia, wyczucia,
Osobiście ja nigdy o tym, szczerze mówiąc, nikt mnie o to nigdy nie pytał i ja nie, nikomu o tym nie opowiadałem, ale dla mnie osobiście intuicja odgrywa olbrzymią rolę. Ja e, mam wrażenie czasami, patrząc wstecz, że to właśnie, e, no, bo niektóre, niektóre przedsięwzięcia teoretycznie, gdyby posługiwać się tylko czystym rozsądkiem, nie miałyby absolutnie prawa wyjść.
tak zwanym racjonalnym umysłem?
Ale tak, natomiast intuicja mi podpowiadała, żeby to robić i tak to robiłem.
Mhm. Mhm. No widzę też tutaj kamienny krąg. Co było przyczyną jego powstania?
E, tutaj e, jakby mówimy nie tylko o ziołach jako o ziołach, ale też o ich historii, o w ogóle o troszeczkę o magii związanej z tym, jak się kiedyś żyło, jak sobie ludzie
Tak.
No, jak sobie radzili z, no, jak często takie jakby niematerialne środki służyły ludziom do zachowania zdrowia. I a, wiadomo było, że nasi z czasów przedchrześcijańskich tych różnych metod było dużo, dużo więcej niż w tej chwili, jakby takich powiedzmy prozdrowotnych czy parazdrowotnych. Między innymi to były właśnie kamienne kręgi, które w tym rejonie jest ich kilka, między innymi wiem, że w okolicy Puszczy Białowieskiej czy tego. I nawet jeśli ktoś nie bardzo w to wierzy, to jeśli faktycznie w takim kamiennym kręgu usiądzie w odpowiednim miejscu, to autentycznie czuje się człowiek jakieś takie oddziaływanie.
E, tak, no parę razy tam byłam i w środku i wchodziłam w obok, nawet widziałam jakieś e, wiry, jakieś koła energii, więc e, potwierdzam, że to jest. E, jakie plany na przyszłość w takim razie? I jeszcze tylko wspomnę, że o tych rzeczach, które przed chwilą były mówione, traktuje Pana książka. To chyba na razie jedyna, tak? Taka, jeżeli chodzi o, o takie właśnie współgranie.
Um, no, bardziej można by ją nazwać broszurką taką, ale ona o tyle, że jest to wiedza autentyczna, żadne zdanie prawie nie było przepisane z żadnych innych książek, innych autorów. To jest po prostu wiedza zebrana od starszych ludzi. Duży udział, dużą pomoc w tym właśnie miały kilka lokalnych szkół, gdzie zrobiliśmy w ramach konkursu. Jakby chodziło o zbieranie przez młodzież takiej wiedzy autentycznej, pochodzącej właśnie od starszych mieszkańców tego rejonu. Jest to bardziej, można powiedzieć, jakaś wydanie z zakresu etnografii niż zielarstwa.
A plany na przyszłość?
Przede wszystkim no, chciałbym bardziej skupić się na samym ogrodzie, na, na wzbogacaniu um, kolekcji. No tutaj jest dużo do zrobienia, ponieważ klimat się bardzo mocno zmienia. No, możemy coraz więcej mieć takich roślin z Europy Południowej, a coraz gorzej zachowują się, rosną rośliny z, powiedzmy ze Skandynawii, bo też mamy takie gatunki i no, tutaj mam wrażenie, że w tej chwili powinienem przez przynajmniej najbliższy rok, dwa na tym się skupić.
A jeżeli chodzi o urlop?
Nie myślałem na razie o urlopie, ale pewnie będę miał jakieś wyjazdy służbowe za granicą, potraktuję jako urlop.
W poszukiwaniu dobrych ziół, tak?
Z reguły wyjeżdżając gdziekolwiek na jakieś chociażby targi, to staram się odwiedzać ogrody botaniczne w, mieście, w miastach, gdzie jestem.
A teraz poproszę jakieś słowo dla słuchaczy, którzy będą nas słuchać.
Hmm.
Ale zaraz sobie będą obiad.
Hmm.
Jeszcze na razie może jakieś
Osobiście za, zapraszam, jeśli ktoś chce zobaczyć jeszcze kawałeczek takiej autentycznej wsi, to, to na Podlasie, to ten, tego rejonu, gdzie, gdzie właśnie jesteśmy. Jest tutaj, to, to nasz rejon jest co prawda ostatnio troszeczkę modny, dużo więcej ludzi przyjeżdża tutaj e, oglądać ten teren niż, niż e, ileś tam jeszcze kilkanaście lat temu, ale e, no, jest tutaj taka, mam wrażenie, jeszcze autentyczność, jeśli chodzi o to środowisko wiejskie. E, Dobrze jest zatrzymać się, porozmawiać z jakimiś starszymi ludźmi, bo mam wrażenie, że jeszcze mentalność tutaj tych ludzi jest też inna, a jest to wszystko już bardzo, e, robi się takie unikatowe i coraz rzadsze. No i zapraszam oczywiście do naszego miejsca, do Ziołowego Zakątka.
Dziękuję za rozmowę. Po pozostałe informacje zapraszam na stronę dary natury kropka p l. Obszerniejszy materiał z tego spotkania i z naszej wizyty będzie opublikowany na stronie Patrycji na kanale YouTube Net Ty My. Zapraszam serdecznie do magicznego miejsca Ziołowy Zakątek.